Cześć, witajcie, z tej strony Poprawny Polak. Dzisiaj jestem na serwerze, który <laughs> nie wiem, jak się nazywa, trochę wtopa. Chyba nazywa się Minecraft Party. I jak zabawa na tym serwerze wygląda, bo będziemy się na nim dzisiaj bawić. Mamy tutaj serię 15 krótkich minigierek. Niestety niektóre się powtarzają, chyba nie ma ich łącznie aż 15, natomiast tak czy inaczej są one dosyć ciekawymi, oryginalnymi minigierkami i pokażę wam dzisiaj, jak mi na tym serwerze idzie. Nie grałem tutaj zbyt, zbyt dużo, ponieważ robi się to po pewnym czasie trochę monotonne. Tak czy inaczej zaczynamy od jakiegoś dzikiego wyścigu konnego, w którym, jak widać, jest mnóstwo graczy. Na szczęście niektórzy wkrótce zostaną z tyłu. Celem jest oczywiście jak najszybsze dotarcie na metę. No i tak naprawdę wygląda to tak, że pod koniec każdej z 15 minigierek widzimy, na którym miejscu byliśmy. I tak naprawdę tyle. Możemy mieć z tego satysfakcję i żadnych nagród nie ma, chyba że zajmiemy miejsce na podium. Wtedy dostajemy jakąś tam nagrodę w monetach, w walucie tego serwera. No jak widzicie, idzie mi chwilowo całkiem nieźle. Jestem na wysokim miejscu, nie będę patrzył na którym, no oczywiście spojrzałem, na którym miejscu jestem i spadłem z toru i stało się to raz jeszcze, ponieważ konie mają tutaj naprawdę spory poślizg i trzeba na to bardzo uważać i nie wolno się ani na chwilę rozproszyć, bo wtedy dobre miejsce wymyka nam się z rąk. Jest to gierka dosyć zabawna, natomiast nie jest to coś, na czym można spędzić całe godziny życia. Myślę, że jest sporo ciekawszych gier. Jak widzicie, byłem ósmy. Na tej trasie są checkpointy, więc kiedy spadłem, to nie musiałem zaczynać od nowa. Teraz jesteśmy w grze, w której trzeba zabijać zwierzęta spadające z nieba. No, brzmi to naprawdę dziwnie i też jest to w zasadzie dosyć dziwne. Kurczaki, zabicie kurczaka daje nam 1 punkt, zabicie krowy 3 punkty. Są także kurczaki, które zmniejszają naszą liczbę punktów o połowę. Zabierają nam połowę punktów, które dotąd udało nam się zdobyć. Najlepszą metodą na zabijanie krów jest robienie tego z wyskoku, ponieważ wtedy one hit killujemy krowy. No cóż, szczerze mówiąc, nie wiem, jak mi idzie. Na razie chyba dosyć średnio. Nie udało mi się ubić zbyt wielu zwierząt. Mam 6 punktów, teraz spojrzałem. No i mówię, na tym serwerze naprawdę spotkacie kilka takich dziwnych minigierek. I jest to dobry sposób na zabicie... Ojej, zabiłem kurę, której nie powinienem był zabijać. Jest to dobry sposób na zabicie pewnej ilości czasu, ale myślę, że na dłuższą metę rozgrywka na tym serwerze nie jest super ciekawa. Tak czy inaczej, myślę, że pierwsze kilka razy, pierwsze kilka takich serii po 15 gier sprawi wam dużą przyjemność, jeśli jeszcze tutaj nie graliście. To jest ciekawa gra, w którą kiedyś udało mi się wygrać. Tutaj możemy poruszać się tylko, kiedy mamy zielone światło. Kiedy światło jest czerwone, musimy stać w miejscu, inaczej wraca nas na metę. I tutaj liczy się refleks, więc nie będę dużo mówił, skupię się na grze. No, niestety jeszcze nie zatrzymałem się do końca w momencie, kiedy zapaliło się czerwone światło i wróciłem na sam start.
Biegniemy, biegniemy i... No i udało się. I znowu się udało, jesteśmy na drugim miejscu. I znowu jesteśmy na drugim miejscu. I wygraliśmy? Nie, byliśmy drudzy. Minimalnie. 2 metrów mi zabrakło do lidera. Byłem na drugim miejscu, zdobyłem kilka monet. To jest bardzo fajna gierka. Tutaj nasza platforma się rozpada, jednak zanim jakiś klocek zniknie, zmienia się najpierw na żółty, potem na pomarańczowy, a potem na czerwony i potem dopiero wybucha. I w tej grze udało mi się wygrać chyba 2 lub 3 razy. I chyba w żadnych innych grach niż te dwie nie wygrałem nigdy. Tutaj najlepszą metodą nie jest bieganie na oślep, tak jak robią to wszyscy gracze, tylko stanie na spokojnie w polach, które są białe i czekanie, aż one się zabarwią, te pola pod nami, na inny kolor. Wtedy lecimy w poszukiwaniu kolejnych pól, które dają nam dużą szansę przetrwania. W prawym rogu, znaczy po prawej stronie ekranu na środku widzicie, ilu graczy jeszcze żyje. I to jest wyznacznik tego, jak dobrze nam idzie. Jeśli jeszcze żyjemy, a żyje już niewielu graczy, oznacza to, że jesteśmy naprawdę nieźli. No i zobaczcie, żyje jeszcze tylko 3 graczy, a ja cały czas jestem na topie. No i zginąłem jako trzeci. A więc po raz kolejny udało mi się zająć miejsce na podium. Muszę powiedzieć, że nie spodziewałem się, że tak dobrze będzie mi szło. O, i tutaj mamy kolejne zawody, w które już kiedyś wygrałem. Zapomniałem o nich. Tutaj mamy pole minowe. Kiedy taka płytka zostanie nadepnięta, wybucha i znika, ale zabija gracza, który na nią nadepnął i ten gracz, tak jak ja przed chwilą, wraca na start. Osoba, która pierwsza dobiegnie do końca, wygrywa wyścig. No i muszę wam powiedzieć, że zwykle jednak ktoś po prostu dobiega za pierwszym razem, nie ginąc ani razu, i wygrywa taki wyścig. Więc ja teraz byłem na 5. miejscu. Miejsca są liczone tak, że trzeba spojrzeć, którzy jesteśmy, jak daleko jesteśmy od mety w momencie, w którym pierwsza osoba dociera do mety i to jest nasze miejsce. W tej grze trzeba kopać diamenty. Działa to tak, że mamy łopatę i łopatą kopiemy ziemię, a potem kilofem możemy rozwalić tylko i wyłącznie kilofem klocek diamentowy. Musimy zebrać diament. Za szmaragd są 3 punkty. No i kto będzie miał najwięcej punktów pod koniec, wygrywa. Koniec jest wtedy, kiedy... Nie pamiętam. Koniec jest chyba wtedy, kiedy jakaś określona ilość punktów zostanie przez jakiegokolwiek z graczy zdobyta. Jest też także takie ryzyko, że z czasem jak się kopie, spada się coraz niżej. Jak widzicie, jestem już praktycznie na samej ziemi.
I kiedy już wszyscy gracze są na dole, to nowe diamenty zdobywane są bardzo rzadko, ponieważ większość jest już nad nami. No i jak widzicie, gra się za chwilę skończy i udało mi się zająć dopiero 16 miejsce z wynikiem 8 punktów. Jednak to nie było takie straszne. To jest kolejna śmieszna, oryginalna gra. Tutaj trzeba uciekać przed potworem zbudowanym z dymu. I kiedy taki dym nas dotknie, giniemy. Jak widzicie, tym razem długo nie pożyłem. Ten potwór porusza się w takich jakichś schematycznych ruchach, powiedzmy. Natomiast jest to dosyć trudna gra dla mnie i nigdy nie udało mi się zbyt długo tutaj przeżyć. Jak widzicie, zostało jeszcze dwóch graczy, ale tak jest, został już tylko jeden, potwór zniknął i gracz został ogłoszony zwycięzcą, dostał 30 monet. A teraz kolejny wyścig konny, tym razem bez możliwości spadnięcia gdziekolwiek. I tej gierki, szczerze mówiąc, dosyć nie lubię, zdaje mi się strasznie nudna i monotonna już tak naprawdę po pierwszych dwóch razach. Tak naprawdę, żeby dobrze ci poszło, musisz po prostu uważać na ściany, orientować się w całym tłumie graczy i nie wpaść na zakręcie właśnie na żadną przeszkodę, ani także do lawy, która później będzie. Natomiast nie jest to bardzo widowiskowy tor, nie jest to jakaś bardzo żywa, emocjonująca gra i szczerze mówiąc zdecydowanie za nią nie przepadam. Tutaj jest ten moment, kiedy możemy wpaść do lawy. Nie wiem szczerze mówiąc, co się wtedy dzieje, bo nigdy nie wpadłem. Pewnie jesteśmy wolniejsi czy coś. Tutaj jest także miejsce, w którym <laughs> wielu graczy właśnie ryzykując tak jak ja, traci trochę czasu i wpada właśnie, utyka na przeszkodzie. No i skończę ten wyścig na dosyć słabym miejscu w okolicach pierwszej dziesiątki, nawet troszkę niżej, ponieważ za chwilę pierwsza osoba dotrze do mety. No okej, jestem 12. No i za nami już połowa gierek. Zostało nam jeszcze ile? 7. I to jest chyba moja ulubiona gra. Trzeba... Za chwilę zobaczycie, o co chodzi. Trzeba stać na miejscu o kolorze takim jak wełna, która pokazuje nam się w pasku. I kiedy pasek odliczania opróżni się, ten zielony paseczek z doświadczeniem, wtedy wszystkie pola innego koloru niż ten, który trzymamy, znikają. No, teraz ledwo mi się udało. No, najlepszą strategią jest rozglądanie się po okolicy i zapamiętywanie, jakie kolory dookoła nas są. I wtedy, kiedy jeden z tych kolorów, które zapamiętaliśmy, wyskakuje, wiemy, że nie trzeba pędzić nigdzie na oślep, tylko po prostu jest tuż przed nami i mamy duże szanse. Na początku ginie bardzo mało graczy, potem mamy czasu coraz mniej oczywiście i jest coraz trudniej przeżyć. Czerwony, pomarańczowy, fioletowy, żółty i udało się trafić w kolor, udało się. Zielony, fioletowy, żółty. O, to nie ten zielony i żyje. Jakimś cudem żyje, a więc idzie mi dosyć nieźle. W tą grę nigdy nie byłem bossem, ale teraz niestety spadłem. To był dosyć głupi błąd, bo kolor zielony miałem tuż przed sobą. No i możemy obserwować koniec rozgrywki z góry.
No i udało mi się zająć 10. miejsce, czyli nie tak źle jak na tą grę. To jest naprawdę bardzo przyjemna gierka. No i to jest to, o czym mówiłem, gierki się czasem powtarzają, niestety nawet trochę częściej niż czasem, bo gierek chyba nie ma nawet 15, czyli muszą się powtórzyć. No i teraz wystartowałem troszkę słabo, troszkę się zagapiłem, że się tak wyrażę. Natomiast myślę, że tak czy inaczej mogę zająć wyższe miejsce niż za pierwszym razem w tej grze dzisiaj, ponieważ jest szansa, że po prostu nie zrobię takiego głupiego błędu jak wtedy i nie spadnę nigdzie. <laughs> Dobra, nieważne. Jestem chyba po prostu już totalnie ostatni. I to była masakra. W tym wyścigu chyba udało mi się zająć najwyższe miejsce w okolicach piątego. No i cóż, jeśli wam się uda pobić, no to fajnie. Życzę powodzenia. Nie wiem, co zrobił mój koń. <laughs> Jestem pewien, że nie skręcałem nim w lewo. No ale trudno. Nie będę narzekał, bo w końcu tak czy inaczej ten koń ma ciężki, ciężki los, jest zniewolony przez człowieka, jeszcze musi skakać po tęczy i w ogóle i spadać i się teleportować do checkpointów. Więc nie będę narzekał na takiego konia, jeśli on i tak ma już ciężko. Może ma powody do niezadowolenia i nieposłuszeństwa. No dobra, po raz kolejny gierka, w której poprzedni raz zająłem drugie miejsce. I znowu niestety będę cicho, ponieważ muszę się naprawdę skupić. Okej, nieźle. Okej, bardzo nieźle, jestem pierwszy. I wygrałem, tak jest. Poprawny Polak wygrał grę podczas nagrywania. Coś niesamowitego, udało się. No. A więc idzie mi naprawdę nieźle, już chyba miałem jedno pierwsze, jedno drugie, jedno trzecie miejsce, o ile się nie mylę dzisiaj. No i czas na krówki. Tutaj nie udało mi się nigdy zająć jakiegoś bardzo wysokiego miejsca, chyba w okolicach piątego to mój najlepszy wynik. Czaiłem się wtedy na krowy i zabijałem je z wyskoku, ponieważ większość graczy o tym nie myśli, ale ataki z wyskoku zabijają krowę za pierwszym razem i są dzięki temu dużo skuteczniejsze, bo jeśli krowa zostanie trafiona, ale przeżyje, to potem biega jak szalona, jest ją naprawdę trudno trafić, co sami widzicie. Te zwierzęta tutaj świrują. Tak, swoją drogą powinienem podziękować tutaj Czadziochowi, czyli pewnemu użytkownikowi, z którym nagrywałem. Nagrałem kilka filmów na YouTube'a właśnie poświęconych Minecraftowi, multiplayer, online i w ogóle. Ponieważ ów właśnie Czadzioch, powiedzmy, nie tyle zainspirował mnie, co po prostu poinformował mnie o tym, że jakiś server istnieje. No i dzięki niemu znam ten server i spędziłem z godzinkę naprawdę na przyjemnej zabawie na tym serwerze. Niestety zdaje się, że kilku gierek nie zobaczymy, ponieważ zdaje mi się, że jest jeszcze śnieżny spliff, jest jeszcze coś w stylu Achtung die Kurve w wersji Minecraftowej i jest chyba jeszcze jakaś gierka, więc zdaje mi się, że wszystkich nie zobaczymy, bo zostały już tylko dwie po tej.
Ale większość z nich już była i myślę, że możecie wyrobić sobie opinię o tym serwerze. Tak czy inaczej zachęcam Was, żebyście pograli. Link IP serwera oczywiście będzie podany w opisie filmiku, tak samo jak strona twórców, no bo w końcu to ich zasługa, że mogę zrobić ten filmik i należy im się jakieś wspomnienie w opisie. No i liczę, że w tej minigierce znowu uda mi się zająć wysokie miejsce. Wygrałem ją chyba dwa razy albo trzy. Już zresztą to chyba mówiłem, nie będę się chwalił tak cały czas. Okej, jeszcze żyję, fajnie. Bardzo miło ze strony lawy, że mnie nie zabiła. No i udało mi się zająć trzecie miejsce, ex aequo z jakimś Rafa Boy Gamerem. I zarobiłem jeszcze kilka monet, a teraz po raz kolejny potwór, wąż dymny. Czyli zobaczymy, czyli już na pewno nie zobaczymy jakiejś z gier, ponieważ wymieniłem jakieś dwie gry, których jeszcze nie było, a została nam już tylko jedna gra po tej. No, tym razem przynajmniej chwilę pożyłem, zobaczycie, jak to wygląda z perspektywy graczy żyjących. Gracze nieżyjący latają sobie nad nami. No i za chwilę potwór powinien zwinąć się do punktu i rozpocząć jakąś nową konfigurację i wow, żyje. Okej, jeszcze żyje, nieźle. Teraz potwór sobie faluje tymi mackami, cały czas poruszając nimi dookoła planszy, co zresztą sami doskonale widzicie. Mój komentarz nie był tutaj niezbędny, żebyście to dostrzegli. No i potwór zwija się i za chwilę będzie jakaś prawdziwa masakra. No i zginąłem, ale nie było tak źle. Jeśli chodzi o mnie i tą grę, to poszło mi naprawdę nieźle i zająłem miejsce około 10. Chociaż zdaje się, że zabiła mnie jakaś strasznie łatwa kombinacja, taka jak ta. Chyba po prostu potwór akurat się rozwijał i rozwinął się prosto we mnie, miałem pecha. To jest moim zdaniem najtrudniejsza kombinacja, potwór tak zarzuca tymi mackami dziwnie. I to jest naprawdę, cały czas nie jestem w stanie przewidzieć, jak on się ruszy, będąc tam na dole i nie widząc tego tak dobrze jak z tej perspektywy górnej. No, ale ci gracze, jak widać, mają trochę doświadczenia i sobie radzą. Ten tutaj naprawdę ledwo przeżył, to było bardzo ładne z jego strony. I czyżby ten gracz miał wygrać tą rozgrywkę? No niestety to czasem chwilę trwa i czasem trzeba chwilę poobserwować i poczekać. I niestety ten gracz, który tak ładnie wtedy uniknął, nie wygra. A nie, on tu jeszcze jest, zobaczcie, kurde. No dobra, teraz zginął i koniec gry. Zająłem 12 miejsce, czyli jak dla mnie nie było źle. A teraz mamy śnieżny, tradycyjny spliff. Możemy rzucać śnieżkami w graczy, żeby rozwalać ziemię pod nimi, znaczy śnieg pod nimi. I jak widać, śnieżki dostajemy do ekwipunku od razu, kiedy tylko rozwalimy jakiś śnieg. Udało mi się kiedyś nawet kogoś zabić śnieżką, to wcale nie jest aż takie łatwe. Łatwiej jest znacznie kogoś zabić z użyciem łopaty. No i generalnie w tą grę nigdy nie byłem zbyt świetny, bo nie mam doświadczenia w spliffach, a dużo osób ma, ponieważ to jest powiedzmy popularny rodzaj rozgrywki w Minecrafcie. Co nie zmienia faktu, że w tą grę gra mi się przyjemnie.
I jest naprawdę fajna, jak dla mnie. No dobrze, jesteśmy wśród czołowej dziewiętnastki. No nie jest jeszcze bardzo dobry wynik, dużo graczy żyje. I postaram się zagrać teraz bardziej pasywnie, unikać po prostu ataków innych graczy. I zobaczymy, ile uda mi się czasu w ten sposób przeżyć. Ten gość jakoś się zgliczował. Pewnie to tylko jakiś bug wynikający z opóźnienia internetowego. Myślę, że on w ten sposób nie oszukiwał, bo jakoś zbyt często widzę coś takiego, żeby to byli sami oszuści. Pewnie po prostu jakiś błąd z mojej strony albo jego, albo coś w stylu błąd, powiedzmy, połączenia pomiędzy nami dwoma, nie wiem dokładnie, jak to działa. Natomiast, jak już mówiłem, wątpię, żeby był oszustem, który jakoś sobie lata w tym śniegu i w ogóle. No a tymczasem zostało już 10 graczy. Czołowa dziesiątka z pewnością brzmi lepiej niż czołowa dziewiętnastka, bardziej ambitniej w ogóle. No. Zostało już nas tylko 9, ja cały czas żyję i zostało jeszcze pół minuty do końca rozgrywki. A ja cały czas staram się grać pasywnie i wychodzi mi to na dobre, chociaż tutaj jesteśmy pod ostrzałem śnieżek. I udało mi się spod niego wymknąć, chociaż ten gracz wziął sobie akurat chyba mnie na celownik. Teraz jednak będzie miał co innego na głowie. No i zobaczmy, zostało 5 sekund i co? Czyżbyśmy wszyscy mieli zostać zwycięzcami? Na to się zapowiada. Tak jest, okej, a więc zajęliśmy pierwsze miejsce i podzieliliśmy się monetami po 5. No i to, moi drodzy, jest koniec. A więc tak wygląda właśnie ten server. Zobaczmy jeszcze, upewnijmy się, jakie jest IP tego serwera. Minecraftparty.com to jest po prostu adres tego serwera, który należy wpisać w tym okienku właśnie, tak samo jak ja to zrobiłem. No i serdecznie Was zapraszam do gry na tym serwerze. Mówię Wam szczerze, że można się na nim przez kilka godzin dobrze pobawić, potem robi się moim zdaniem trochę monotonnie, trochę nudno, bo gry się powtarzają. Ale tak czy inaczej dziękuję Wam wszystkim bardzo, ale to bardzo serdecznie za oglądanie, za uwagę. Pozdrawiam Was wszystkich i do usłyszenia przy najbliższej okazji i oczywiście komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i oglądajcie. Pa, pa! Ale jest późno. Mam nadzieję, że sąsiedzi się nie zdenerwują, że hałasuję.